Tylko
A ten samochodzik z czego jest? Z lukru jakiegoś?
No, żelka jakaś chyba.
Wytapiasz. Też fajnie zrobił.
żelki jakby były na niego. Żelków.
Tylko jedyne co nie zrobiłem, to napisu tutaj, bo i tak nie umiem ładnie pisać.
Ten nut? A to czym takie specjalne? Łatwo to się robi ten napis?
No to ściskasz i piszesz.
Mhm.
A taki to...
No wiesz, taką torebką, no nie?
A, no to ja wiem, co to jest.
A te fajne nutki na tym <laughs> porobione.
Co?
To na tej czekoladzie czy na czym to jest?
No, biała czekolada.
Piracik. A
A się tyle tych tortów najadłem dzisiaj, że tak mi brzuch boli.
Torty?
No same torty robisz.
Idź.
Tak mi teraz brzuch boli, kur...
To po co jadłeś?
Nie wiem, bo nie wziąłem jedzenia dzisiaj.
Mhm.
mam jutro urodziny.
Fajnego pirata ci, tak?
Cementa napisie.
Tylko świeczki postawiać. Maciek.
No.
Siedem.
Nie wiem, czy mamy tyle, czy znowu ze świeczkami. Czy... Chyba tam miałeś jeszcze.
Pa!
No masz.